Cześć, ja jestem Autovloger, tym razem witam Was w kolejnym odcinku Na luzie. Oczywiście w moje ręce wpadło Seicento w holenderskim gazie. Samochód prostej konstrukcji, w którym nie ma co się zepsuć, no a jednak się psuje. Niestety mechanicy niechętnie witają go w warsztacie, bo jak wielu z nich twierdzi, dużo trzeba się orobić, a niewiele można za ten samochód wziąć. Więc większość z mechaników odprawi Was kwitkiem, podczas gdy Wy po wyjściu z warsztatu poczujecie się, jakbyście kupili śniadanie, wydali na półkę z kefirem, to wasi koledzy, którzy mają BMW, Audi bądź inne niemieckie wynalazki, będą czuli się tak, jakby właśnie kupili nowego smartfona. Muszę pochwalić auto za precyzyjną wskazówkę prędkościomierza, która chodzi w ten sposób. Za całkiem wygodne fotele. Powiem Wam, że jestem tutaj mile zaskoczony. Oczywiście, jeżeli będziecie jechali z takim twardym zagłówkiem w dalszą trasę, to na pewno nie będzie to ciekawe przeżycie. Zwłaszcza na jakichś tam wybojach będziecie jechali mniej więcej tak. Więc nie będzie to przyjemne. Co jeszcze ciekawego w tym samochodzie? Oczywiście to, że jest tutaj klimatyzacja, ale tylko w niewielu egzemplarzach, więc od czasu do czasu trzeba albo wspomóc się nawiewem, albo korbotronikiem. Tutaj zatrzymałem się na chwilę, ponieważ silnik jakby troszeczkę zaczął się nagrzewać, więc jest dosyć gorąco, a samochód jest wrażliwy na takie różne sytuacje, więc lepiej go na razie odstawić. No i tak, jeżeli chodzi o wyposażenie, to oczywiście klimatyzacja, oczywiście nawigacja, masaż w fotelach, wszystko tylko czego sobie zażyczycie. Pod warunkiem, że kupicie sobie to na przykład na AliExpress i sobie to zamontujecie. Wyposażenia jako takiego tutaj nie ma. No jest oczywiście dźwignia zmiany biegów, kierownica, wszystko to co podstawowe. Kierownica chodzi ciężko, czyli po męsku. Jeżeli chodzi o precyzję, to precyzji zbytnio nie ma, ale ważne, że chodzi ciężko. Zawieszenie, trudno tak naprawdę powiedzieć, czy jest komfortowe, czy nie jest komfortowe, bo teoretycznie na płaskiej drodze wydaje Wam się, że samochód zachowuje się komfortowo, a po wjechaniu na dziury wydaje Wam się, że samochód jest sztywny. Wnętrze jest troszeczkę ciasne, ale jest tu wiele praktycznych schowków. Jeżeli na przykład włożycie sobie tutaj coś metalowego, to przy ostrym hamowaniu możecie wybić sobie zęby, nie musicie iść do dentysty, więc jest to pewna oszczędność. Z kolei bagażnik ma 170 litrów około pojemności, więc to jest tak naprawdę i tak więcej niż Porsche 911. Jeżeli macie kolegę, który akurat jedzie Porsche gdzieś i nie może czegoś zabrać, to zawsze możecie powiedzieć, że słuchaj, no ja mam większy bagażnik, więc jakby coś, to mogę coś wziąć. Kolejna ważna cecha w Seicento to przede wszystkim bezpieczeństwo. Samochód w testach Euro NCAP otrzymał 2 gwiazdki, no ale oczywiście po zmianie przepisów jedną gwiazdkę skreślono. Nie radzę tym samochodem więc wciskać się przed tiry, przed autobusy, lepiej większości osobom ustępować, jeździć grzecznie, spokojnie, wtedy nie będziecie mieli problemu. Zakup takiego auta można wytłumaczyć tylko w jeden sposób. Chodzi oczywiście o pieniądze. Jeżeli lubicie oszczędności i nie przepadacie koniecznie za motoryzacją, albo po prostu jesteście studentem, dojeżdżacie gdzieś blisko, nie musicie mieć jakiegoś dużego samochodu, chcecie mieć jak najoszczędniejszy samochód, to Seicento będzie dla Was dobrym wyborem.
Oczywiście pamiętajcie o tym, że w ciepłe dni lepiej pójść na piechotę, pójść na rower. Zachęca ten samochód zdecydowanie do tego, żeby w ciepłe dni nim nie jeździć, tylko żeby pokazać się na słońcu, żeby jakiś sport uprawić. Z gorącego jak sauna Seicento żegna Was Autovloger, a Wy oczywiście subskrybujcie mój kanał, lajkujcie mnie na Facebooku i odwiedzajcie mój Instagram. Cześć!